Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich pasieczników. W dzisiejszym odcinku chciałem się teleportować z Wami w takie czasy dawne, gdzie pszczelarstwo było bardziej, bym powiedział, takie romantyczne może. Były miedze, był pożytek, był miód, pszczelarzy i pszczół było wielu, no ale i też i miodu nie brakowało. No wiadomo, wtedy nie było tak wymagające hobby jak teraz, no bo nie było dręcza, dręcz to wiadomo zmora naszych czasów. Można było pszczelarzyć hobbystycznie, od miodobrania do miodobrania, coś tam karmiąc na zimę i tylko tyle. No wiadomo, że teraz to się wykrusza, takich ludzi jest coraz mniej, choć tu Wam muszę powiedzieć, że byłem parę lat temu u takiego gościa, kupowałem od niego przyczepę kempingową zresztą. Nawet się nie spodziewałem, że on ma pszczoły. Podejrzewam, że on też już nawet nie pamiętał o tym, że on ma pszczoły. Pytałem go właśnie wtedy, ile tam rodzin. Mówi, że nie wiem ile, bo ja nie leczę. Raz 20, raz 5, coś tam wykręcę, miód sprzedaję, tam powiedział po ileś tam złotych i tyle. Miał tam też gęsi, kury, kaczki, no miał po prostu wszystko na tym rancho. W każdym razie wiadomo, tacy ludzie się wykruszają, bo po prostu dręcz to wszystko tępi. Może i dobrze, bo w tym momencie, jeśli ktoś nie leczy, no to wiadomo, taka pasieka w naszej okolicy to jest, że tak powiem, latająca zagłada. No ale byli też w tamtych czasach pszczelarze, którzy starali się pchać pszczelarstwo do przodu. No i jak to można było robić? Ano właśnie przez obserwację. I tu powiem Wam, że chyba tak jest niestety, że my trochę straciliśmy tą umiejętność obserwacji przyrody, no bo wiadomo, nam jest prościej wejść na YouTube'a, na tam Ambrozję, przeczytać, jak się dany problem rozwiązuje i tyle. A kiedyś tak to nie wyglądało, tak więc pewnie zauważyliście takie zjawisko, ja widziałem to nawet i w tym roku, gdzie gdzieś tam się, wiecie, chmury zbierają, grzmi i pszczoły masowo wracają, zbieraczki po prostu na wylotku robi się tłok, chociaż wcale jeszcze nie pada i ustają loty, bo pszczoły gdzieś tam właśnie usłyszały ten dźwięk gromu, że będzie padał zaraz deszcz. No i z tego wynikała taka prosta obserwacja, podejrzewam, że gdy pada, to się pszczoły nie roją. No i co lepsi pszczelarze mieli w pasiekach hydronetki. I tu muszę Wam się przyznać, że ja raz tak zrobiłem i to rzeczywiście działa. To oczywiście w żaden sposób nie rozraja rodziny, ale powoduje, że możemy na chwilę powstrzymać to wychodzenie roju. A ja tak miałem właśnie na rzepaku, gdzie była laweta, jeden taki naprawdę wysoki dąb i jakieś krzaki 500 metrów dalej, tak więc bałem się, że jak mi to się wyroi, to tego nie złapię. No i zacząłem opryskiwaczem takie te pszczoły, które zaczęły się tam kotłować właśnie, spryskiwać i rzeczywiście część wyleciała, ale później wróciła. Miałem chwilę, żeby gdzieś tam tę sytuację opanować.
Jeśli nie było dręcza w dawnych czasach, to właśnie tą taką zmorą pasiek podejrzewam, że było rojenie się. Wtedy nie próbowano jakby zapobiegać, a raczej próbowano, żeby ten rój złapać. Tak więc ta woda była rzeczywiście dobrym patentem. A drugą sytuacją to był tak zwany ten właśnie romantycznie odgłos gromu. No bo stwierdzono, że jeśli się tłucze na przykład o lemiesz młotkiem, pszczoły natychmiast gdzieś tam, wiecie, uwieszają się, nie odlatując za daleko i taki pszczelarz mógł sobie ten rój spokojnie zebrać. I powiem, że mam w pamięci taką sytuację, ja wtedy nawet nie wiedziałem, o co chodzi. Gdzieś tam pszczelarz sobie pracował przy pszczołach, no i w ogóle to ciekawe, bo nadleciał rój, to nie był jego rój i on właśnie zaczął się tłuc i to chyba nawet w szpadel młotkiem walił, z tego co pamiętam, i ten rój się osiedlił na jabłonce. No ile w tym było umiejętności, ile przypadku, to nie wiem. Oczywiście no zapewne tam zabierzecie głos na ten temat i napiszecie, jak to wyglądało. Ale kiedyś ten lemiesz to rzeczywiście była popularna sprawa. To bazowało na tym, że uderzając właśnie, wydając takie głośne odgłosy, zaburza się komunikacja między matką a rojem, no i gdzieś ten rój się osiedla. I pamiętam, że na Ambrozji ten temat był wałkowany i tam praktycznie chyba 95% napisało, że to rzeczywiście działa. Niektórzy nawet to do dzisiaj praktykowali, być może też ktoś z Was to jeszcze robi. Napiszcie, jak tak jest, bo to jest naprawdę ciekawa sytuacja, która gdzieś tam źródło ma naprawdę daleko, daleko wstecz. No ale oprócz tego, że te właśnie te nasze dziadunie starały się znajdować takie sposoby, no ale to uderzanie w metal miało też, że tak powiem, całkowicie pragmatyczny powód. No bo waląc tak, że tak powiem, na całej pary, pszczelarz dawał znać innemu pszczelarzowi na wiosce, że uwaga, roją mi się pszczoły, więc zaraz mogę roju poszukiwać i to, co do ciebie przyleci, to jest moje. Tak więc tu się <laughs> zabezpieczano w ten sposób. I to akurat, wiecie, a propos tego, co ostatnio rozmawialiśmy, tego prawa, 3 dni poszukiwania własnego roju i tak dalej, to było też dość dobre, no bo wiecie, dawaliście sygnał komuś, że roją się wam pszczoły, żeby nikt tam nie startował do nich z rojnicy, że możecie zaraz po ten rój po prostu przyjść. Tak więc dwie pieczenie na jednym ogniu. Taka ciekawa obserwacja. Dla nas, że tak powiem, takie chwile z naturą są nieocenione. To was nie muszę do tego przekonywać, bo większość z was to są, że tak powiem, świadome wieśniaki, którzy o tym wszystkim doskonale wiedzą, gdzie też człowiek się może po prostu usiąść, nawet zwyczajnie patrzeć na te pracujące pszczoły i się z tego cieszyć, odcięty od tego gówna w telewizji. Natura to jest natura, sprawa bardzo kojąca, a przy okazji można coś zaobserwować i przynajmniej zrozumieć. No kiedyś nie było takich możliwości technicznych, żeby przebadać pewne sprawy, wiadomo. Była obserwacja, albo działało, albo nie działało, coś tam przypuszczano. Teraz są narzędzia, które mogłyby spowodować, że gdzieś tam, wiadomo, za takim uderzaniem w metal pojawiłaby się jakaś tam konkretna teoria, dlaczego to działa albo dlaczego to nie działa. W każdym razie ja myślę, że z tego takiego dorobku tych pokoleń wstecz nie ma co tak łatwo rezygnować. To może być trochę prawdy, trochę magii, ale generalnie rzecz biorąc przynajmniej warto to znać. Tradycyjnie zapraszam Was do działu komentarzy, żebyście się podzielili takimi sposobami, albo generalnie nawet takimi sposobami starych dziaduniów, które gdzieś tam macie przetestowane albo których słyszeliście. Być może jak zawsze z korzyścią dla ogółu coś sensownego wywnioskujemy. Dziękuję Wam tradycyjnie za uwagę, jesteśmy w kontakcie, pozdrawiam, do miłego usłyszenia.